Witam wszystkich miłośników drobnej egzotyki w nowym materiale na kanale. Dzisiaj niedziela. E, obiecany odcinek z wynikami konkursu. E, mogę powiedzieć Wam, że dobrze odpowiedziało osiem osób. E, będziemy za chwilę losowali zwycięzcę. Losy już są przygotowane. Za chwilę zaproszę do nas Alę małą, która będzie losowała nagrodę w postaci samczyka zeberki, który jest tam w drugiej klatce obok. Ale teraz, korzystając z chwili okazji, chciałem wam powiedzieć, że parka gołąbków, nie wiem, czy będzie gdzieś tu może widać go, już od wczoraj posiada dwa pisklaczki. Wczoraj w nocy zauważyłem, że jak jajka pękały, zaczynamy się wykluwać. Yy, także mamy dwa kolejne młode. Samica kanarka, która jest tutaj. Niestety z tego co widzę, to te jajka chyba nie są, nie są zalęgnięte, jutro jest ich termin, ale odsłoniłem ją już dzisiaj, chciałem zobaczyć jak tam i, i, i chyba, chyba jednak nic z tego. Yy, zeberek u, u, u pary marmurkowej w tamtym gniazdku. Nie wiem, czy będzie widać, są, są trzy sztuki młode, zauważyłem. Już, już się opierzają, już, już fajnie, fajnie wyglądają. Yy, a amadynki, jak to te nasze amadynki. W każdej budce gniazdku ich pełno, które są wolne i, i, i tak, tak, tak zmieniają. Ale za to trzciniaki coraz częściej widzę samczyk już koło, koło samiczki, to kuje. Widzę ich często przy tej budce, samiczka siedzi albo w środku, albo na brzegu. Także myślę, że może powoli się, się na coś szykują. Zeberki pawęczeki tam w tamtym gniazdku mają, jak dobrze widziałem, cztery, być może pięć, pięć jajeczek. Wstawiłem taką fajną drabinkę do środka ptakom, aby mogły sobie tutaj siedzieć. Na chwilę została ulokowana tutaj, ewentualnie przestawię ją, później zobaczę gdzieś jakieś miejsce, postaram się jej znaleźć. No ale fajne rozwiązanie, ptaszki sobie skaczą po niej. Zeberek, ten cza, ciemniejszy samiec, który właśnie mi tutaj gdzieś uciekł z kadru. Z tą białą samiczką też już, już się sparowały fajnie. Myślę, że za jakiś czas będziemy mogli spodziewać się po nich maluchów. Hmm, przejdźmy teraz tutaj do klatki obok. Przepióreczki i małe zebereczki już właśnie, które wyszły z gniazdka. Przepióreczka, samiczka, tak jak podejrzewałem, cynamonowa. Bardzo, bardzo fajne upierzenie tego ptaka. Ładna. Cieszę się, że zdecydowałem się, żeby ją zostawić. Naprawdę, naprawdę ciekawa. Dużo ładniejsza od standardowej. Nawet mi się podoba bardziej niż ta, ta, ta moja srebrna samica. Ten kolorek brązowy jest taki brązowy, cynamonowy. Tak, tak, ta, to umaszczenie się nazywa. Jest dość fajny, fajny z tymi czarnymi łatkami się zgrywa.
Więc nie mogę, nie mogę jej dobrze uchwycić. Troszkę się spłoszyła, ale widzicie chyba, że jest dość, dość ciekawe to ubarwienie. Eee, co więcej, w budce u, u, u nierozłączek tam maluchy są, zaglądają, ale nie wiem, czy one będą w ubarwieniu standardowym czarnogłowym. Dość ciemno w budce, ale wydają się być szare, bądź, bądź jakieś nawet może niebieskie? Nie wiem, no nie wiem, bo światło tam nie dochodzi za dobrze, ale raczej, raczej nie zielone. Z tego, co mi się udało zauważyć. O, samiczka czeka w gniazdku. Wcześniej się chwilę spłoszyła. Yy, za chwilę czekamy na Alę, bo widzę, że Ala gdzieś nam zniknęła, ale zaraz przyjdzie i, i będziemy losowali. Yy, przepióreczki, jeszcze wam pokażę. Dzisiaj powinno być chyba widać tam. O, samczyk stoi przed gniazdem dokładnie. Tam jak odejdzie. No wy chyba nie zobaczycie. Spróbuję wam przybliżyć. O, jest widać samiczka. Siedzi, dzielnie zakwoczyła. Wysiaduje. Bałem się, bo gniazdo zrobił sobie przy samych drzwiczkach, gdzie podaję pokarm, wodę leję, że będzie się spłaszać, aczkolwiek nic takiego nie ma miejsca. Samczyk dzielnie, tak jak to było wcześniej, pilnuje i dogląda, czasem nawet z nią wysiaduje, o, tak jak teraz tam włazi do gniazda. Siedzą sobie razem, są, widać jajeczka, o, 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 kurka teraz będzie poprawiała. Także czekamy, czekamy na kolejne młode, nie wiem ile tych jajek, ciężko mi tam zajrzeć, ale zazwyczaj przy ośmiu siadają, więc podejrzewam, że tak to może być. O, zebereczki przyszły sobie na, na małą przekąskę. Dostają oczywiście mieszankę jajeczną też ptaki. Po prostu, żeby po, po miały czym wykarmiać młode, yy, jak i w jakimś sensie pobudzone do lęgów też ptaki. I ma, ma witaminy, także jest, jest fajnym uzupełnieniem diety w tym okresie lęgowym. Yy, co tutaj więcej? Gołąbki. Gołąbek nasz samczyk bardzo ładnie, ładnie się prezentuje. Często już klucha, no już szukam dla niego tej samiczki, nie, nie mogę znaleźć. No myślę, że może, może za jakiś czas mi się uda to zrobić, żeby była samiczka. Zawsze to by były dwie pary gołąbków. O, zebereczki. Widać tutaj maluszka, który już spogląda, jak, jak ten świat za budką wygląda. Obserwuje sobie.
Pod spodem mam adynki. No i gdzie ta nasza Ala? Jest nasza Ala. Ala, zapraszam cię. Za chwilę dokonamy losowania. Tutaj w tym oto bombowym, czerwonym kapeluszu znajdują się losy. Tak jak mówiłem, osiem osób poprawnie podpowiedziało. Poprawną odpowiedzią był niebieski samczyk papuszki falistej. Karteczki z nazwami, tak jakby to powiedzieć, kanałów są, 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 są tutaj. Proszę Ala, Ala, przywitaj się. I teraz wylosuj nam tutaj jeden los z tych wszystkich. Wyjmij jedną karteczkę, proszę. I daj tacie. Dziękuję bardzo. Możesz zabrać kapelusz. Wracamy do wolierki. Ja już otwieram los. O, chwilę, bo tu jedną ręką mi niewygodnie. Chciałem sobie tak, ale... O, dobra, dobra, mamy. No i zwycięzcą okazał się górnośląski hodowca ptaków. Także gratuluję zwycięzcy. Yy, nagroda w postaci zeberka. Yy, będzie... Musimy się dogadać co, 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 co do odbioru tego ptaka. Yy, myślę, że za jakiś tydzień już ptak będzie się nadawał do tego, aby opuścić mnie. Także jeszcze raz gratuluję yy, yy, wygranej. Wyróżnić chciałem też kolegę Def Jama, który jako pierwszy w ogóle oddał pierwszą, pierwszą odpowiedź. Do, pierwszą poprawną odpowiedź. Pomyślę, pomyślę jak to zrobić. Myślę, że w następnym odcinku Def Jam dowiesz się, co to będzie. Myślę, że to powoli będzie na tyle, bo jest to odcinek konkursowy. Być może jutro nagramy jakiś taki krótki, znaczy przepraszam, jutro w tym tygodniu jeszcze jakiś taki krótszy poglądowy. I to, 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 to na dzisiaj byłoby na tyle. Zapraszam wszystkich do lajkowania, komentowania filmów. Nowy widzu, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału, zrób to, aby być na bieżąco. Dzięki temu kanał będzie miał większy zasięg. Będziemy organizować konkursy. Kolejny próg subskrypcji, jaki ustalam na kolejny konkurs, będzie to trzysta.
Nagroda jaka będzie, to jeszcze się zastanowię. Myślę, że za jakiś czas na kanale będzie o tym słychać. Ewentualnie jakbyście mieli jakieś propozycje, możecie pisać. Coś, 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 coś rozważę chętnie. Może, może akurat, jeśli będzie dużo, dużo propozycji się pokrywało, może, może wy wybierzecie, co byście chcieli. Oczywiście chodzi bardziej o ptaki z odchowu niż, niż ptaki, które mam pojedyncze pary. Albo może coś innego w ogóle całkiem zupełnie. Także mam tu jeszcze rzut oka na naszego pięknego samczyka Amadyny. Jest naprawdę ładnie ubarwiony. Coś tam podydłubuję sobie. Trawka tam świeża jest wrzucona. Dla ptaków trzciniaki korzystają z tego, noszą do budki i inne ptaki sobie jedzą. Także to na tyle. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Do zobaczenia, hej.